No siemandero, ja jestem Żelazny i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszego miasta. Jak widzicie, za mną jest Energylandia, czyli jedna z części naszego miasta. Jeśli nie widzieliście poprzednich odcinków, wbijcie koniecznie, macie w karcie linki do poprzednich właśnie, między innymi Energylandii, między innymi Ikei. No i dzisiaj pokażę wam coś, co robiliśmy na ostatnich kilku live'ach. Już tam się to powoli za mną teraz będzie wyłaniać, ale pamiętajcie, zanim wam to pokażę, o łapeczce w górze oraz subskrypcji, ponieważ dobijamy do stu tysięcy. Brakuje koło czterech tysięcy, więc posłuchajcie, no kliknijcie ten czerwony magiczny guziczek, żeby dobić te sto tysięcy do końca stycznia, byłoby epicko. E, no a co, no ja lecę wam pokazywać to coś. No jak widzicie, od ostatniego odcinka, w którym pokazywałem wam tamtą Ikeę, bardzo dużo się zmieniło, ponieważ doszło blokowisko, o którym powiem wam troszeczkę potem więcej, między innymi będzie jeszcze odcinek, jaki skończymy w stu procentach, oraz doszedł McDonald's. Dokładnie, McDonalda już kiedyś w tej serii robiliśmy, co prawda było to w poprzednim sezonie i ten McDonald's był o wiele mniejszy, a tym razem stwierdziliśmy wraz z wami na live'ie, że zrobimy sobie dwupiętrowego, ogromnego Maka. No i powiem wam, że wyszedł epicko, według mnie. Nie wygląda może tak jak prawdziwy Mac, szczerze mówiąc takich Maków już chyba nie robią, żeby wyglądał tak jak ten konkretnie, ale chcieliśmy zrobić coś takiego, można powiedzieć, oryginalnego. Po prostu nie chciałem powielać schematów. Tam gdzieś dalej jest jeszcze jeden Mac, który zbudował Ascon, on jest taki bardzo realistyczny, ale ten, mimo wszystko, mega mi się podoba. No nie wygląda jak typowy Mac, no chyba się zgodzicie z tym, ale jest epicki. To co, zwiedzamy sobie go, co nie? A więc jak widzicie, on nie ma jeszcze wjazdu, ponieważ tutaj będzie przy tej autostradzie taki wyjazd jakby z tej autostrady i on właśnie chciałbym, żeby był połączony z tym wyjazdem, więc później to sobie ogarniemy. A jeśli chodzi o sam jego wygląd, jest to ewidentnie nowoczesny McDonald's. Jak wiecie, jeśli chodzicie do McDonalda, chociaż nie wiem, jeśli byliście kiedykolwiek w McDonaldzie, wiecie dobrze, że McDonald teraz wykorzystuje takie kolory, jak tutaj wykorzystaliśmy, czyli między innymi biały, czyli drewno oraz zielony. Kiedyś McDonald wykorzystywał czerwony i mieliśmy taki dosyć e, dużą rozkminę na live, czy zbudować go czerwonego, czy zielonego, ale jednak postawiliśmy na zielony. No i szczerze mówiąc, to był dobry pomysł, bo wygląda to epicko. Swoją drogą od każdej strony ten McDonald wygląda inaczej. Spójrzcie, od tej jest taki po prostu płaski, nowoczesny, od tej mamy już więcej drewna i już jest taki naprawdę złożony. Od tej to już w ogóle wygląda jak mega modernistyczny McDonald's, który nigdy chyba nie powstanie, bo naprawdę ten to wygląda już w ogóle szalenie. Tu jest jeszcze jakaś taka zaokrąglona e, ściana, której na pewno w Macu nigdy nie znajdziecie. No i chyba wiecie co najlepiej, według mnie przynajmniej, wygląda od, od tej strony. Spójrzcie, od tej on jest tak epicki. Ale już nie gadajmy o jego epickości, tylko wejdźmy do środka. A choć może na początku zwiedzimy sobie zewnętrzną część. Mamy tutaj tradycyjnie na zewnątrz siedzonka, na których możemy sobie usiąść, oraz zjeżdżalnię. Zjeżdżalnię konkretnie imienia Julii Arenator, czyli jednej z naszych donaterek na właśnie live'ach. Taka mała zjeżdżalnia, szczerze mówiąc, nie miałem pojęcia, jak ją zrobić. Zrobiłem coś takiego i myślę, że nawet to całkiem spoko wygląda. Sam oczywiście schodki, możemy sobie wejść, możemy sobie z niej zjechać, bo jakby to inaczej, chociaż no powiem wam, że emocji tutaj zbytnich nie ma, no. Ale jest zjeżdżalnia, to najważniejsze. A teraz wchodzimy do naszego McDonalda. Jest on w ogóle dwupiętrowy, bo nie dość, że jest pierwsze piętro, nie dość, że jest parter, pierwsze piętro, to jeszcze jest toaleta w podziemiach, to zaraz wam to pokażę. McDonald, właścicielem McDonalda jest Potrka jeden dwa sto dwadzieścia sześć i P W J, czyli również nasi donaterzy. Wchodzimy do środeczka. Pierwsza sala nas wita, czyli parter. Na parterze mamy tradycyjnie kasę, tutaj się odbiera pewnie zamówienia, dokładnie gotowe w trakcie, tutaj się zamawia. Dzień dobry Państwu, tu nawet mamy ludzików, którzy obsługują. Śmiesznie to w sumie wygląda, użyliśmy do tego główek z takiego pluginu. E, tu są frytki, frytkownica, jak widać. Chyba, nie wiem, czy widać, mi się wydaje, że widać. E, tutaj są burgery, jakieś tortille, które się przygotowują, tutaj też jakieś dziwne składy. Tutaj mamy w ogóle zaplecze dla wszystkich pracowników z szafkami i tak dalej. E, tutaj po drugiej stronie mamy miejsce, w którym przygotowuje się burgery. No i ogólnie epicko to wygląda, serio, powtarzam to po raz setny, ale tak mi się podoba ta praca. Serio, tak to genialnie zrobiliśmy. No i jakby to mogło być, jeśli w McDonaldzie nie byłoby ekranu do zamawiania, więc proszę bardzo, są kasy samoobsługowe. Wiem, że to nie wygląda dokładnie jeden do jeden jak kasy samoobsługowe, ale wiecie, jak ciężko jest zrobić w Minecrafcie, naprawdę. Myśleliśmy przez długi czas, jak je zrobić. No i zrobiliśmy ostatecznie coś takiego, no i według mnie nawet fajnie to wygląda. Tu są zabawki z Happy Meala. No i jeśli chodzi o to piętro, oprócz kosza to wam wszystko pokazałem. Idziemy na kolejne, czyli wchodzimy sobie po tych schodkach tutaj na górę. Tu dosyć wysoko jest, przynajmniej mamy fajny widok na Energylandię. Zobaczcie, jejku, ja chciałem mieć taki widok na Energylandię z okna, naprawdę. I wchodzimy tutaj, tutaj nas witają kolejne dwie sale dla gości, czyli pierwsza sala dosyć spora i druga tutaj dalej. W ogóle wszystko budowałem wraz z Askonem, on akurat zajmował się tą górną częścią i naprawdę epicko mu to wyszło. Pamiętajcie w ogóle, że jeśli chcecie widzieć, jak budujemy to całe miasto, te wszystkie Energylandie, te wszystkie bloki, bądźcie koniecznie na live'ikach, live'iki są prawie codziennie, możecie śledzić mnie również na Instagramie, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale za kilka dni niestety będę musiał wyjechać i live'ów nie będzie, ale odcinki będą się pojawiać codziennie, więc żaden problem. No to co, chyba jeszcze nie zwiedziliśmy tylko i wyłącznie toalet, więc chodźmy do toalety szybko, tam na dole one są, schodzimy po schodach tutaj na dół, normalnie te schody to są mega długie i proszę bardzo, są toalety, nie podpisałem ich kompletnie, może przydałoby się je podpisać swoją drogą, więc weźmy tabliczkę. To będzie toaleta damska, czyli W C damskie i tam dalej może być męskie, proszę bardzo, W C męskie. Pięknie, dobra, podpisałem już je, już wiadomo, że to są toalety. Wchodzimy sobie do damskiego, tak to tutaj wszystko wygląda, no co prawda. O, nie dałem tutaj główek, kurde bele. Są takie fajne główki, które udają papier toaletowy. Możemy sobie je szybko wziąć i tam gdzieś postawić. Na przykład, o, na przykład to fajnie wygląda. Postawimy sobie ją tutaj. Szczerze mówiąc, nie ma tutaj miejsca w tej toalecie, żeby ją tutaj postawić, bo ona by była wtedy za duża, więc no niestety musi być tam. E, tu mamy oczywiście jeszcze umywalkę, no i co jeszcze w tej toalecie mogłoby być? Nic więcej, no umywalka i toalety i tyle. No to jeśli chodzi o tego maka, to to byłoby już właściwie wszystko, ale spokojnie, nie uciekajcie jeszcze z tego odcineczka, ponieważ, kurde miele, nie tylko maka zrobiliśmy, choć właściwie pokazałem wam drive-thru, chyba nie pokazałem wam jeszcze drive-thru. O, proszę bardzo, tu jest drive-thru, proszę bardzo, tak ono tutaj pięknie wygląda. Tu się zamawia jeszcze jedzonko, zamawiaj tutaj, pięknie napisane, jakiś samochodzik by się tu przydało zrobić, później go ogarniemy. Ale nie tylko to ogarnęliśmy ostatnio na live'ikach, ponieważ między innymi zrobiliśmy jeszcze nasze piękne, wielkie blokowiska. Nie pokażę wam ich dokładnie, ale powiem wam tylko, o co z nimi chodzi. Są to nasze bloki donaterów, właściwie top donaterów. Każda osoba, która tam na live'iku jest donaterem, dostaje w ramach podziękowania od nas mieszkanka. Później wam na kolejnym odcinku z tej serii pokażę wam wszystkie mieszkanka w środku, ponieważ robimy je również w środku. Mogę wam tylko przez okno to pokazać w sumie, bo trochę tam już jest zrobione. O, tutaj chyba. O, widzicie za oknem tam już widać, że są jakieś mieszkanka porobione. Tutaj również są porobione. Tam w ogóle jest epicko, bo tutaj na samej górze będzie taki wielki penthouse z kinem. Naprawdę, możecie mi nie wierzyć, ale tu będzie wielkie kino i basen w tym. O, proszę bardzo, tu jest akurat basen i to jest epicki. Naprawdę, to będzie najlepsze mieszkanie, jakie tylko zrobiłem kiedykolwiek w Minecrafcie. Trzymajcie kciuki, żeby wyszło, bądźcie na live'ikach koniecznie, żeby was to nie ominęło. A ja wam jeszcze pokażę coś, co robiliśmy wczoraj na live'iku, ponieważ robiliśmy, właściwie kończyliśmy naszą Energylandię. E, wy pewnie widzieliście w odcinkach ostatnich, ale czego nie widzieliście w naszej Energylandii, co tu się pozmieniało, to między innymi kebab, który powstał właśnie wczoraj e, koło Hyperiona. On tu jest oryginalnie, naprawdę w Energylandii to jest kebab. O nie, to zostawiłem tutaj crafting table od robienia banerów. O, już usunąłem, dobra. I zobaczcie, mamy kebaba pięknego, co prawda jakoś nie wygląda zachwycająco w środku, ale no jest, jest kebab, proszę bardzo, to jest jedyna główka, która wyglądała jak kebab. Jest Coca-Cola, tutaj miało być mięso, ale nie mam pojęcia, jak to mięso w Minecrafcie zrobić. Wiem, że można zrobić tak, jak robiłem na Ferajnie z, ze smyczy, ale jakoś tu nie mogłem tego zrobić, ponieważ nie mogę spawnować zwierząt, e, więc tak wygląda kebabownia. I jeszcze zrobiliśmy wczoraj na live'iku tutaj jedną restaurację, właściwie bardziej kawiarnię, i ona była w tym miejscu, proszę bardzo, z kawiarnia Złota, właściciel Potrka sto dwadzieścia sześć, czyli również nasz donator. E, i tutaj mamy taką małą kawiarnię, no właściwie jest ciasto, jest kawa, jest, to chyba miał być sernik truskawkowy, e, no i tu właściwie nie wygląda jakoś mega zachwycająco, ale jest prosta, ładna kawiarnia, no nic więcej. Przynajmniej można sobie tutaj na zewnątrz usiąść i, i patrzeć na, na, nie wiem, sufit czy na, <laughs> czy na słońce, nie mam pojęcia. No ale jak widzicie, tutaj sporo pracy jeszcze przed nami, ponieważ te ściany są puste, tutaj powinny jeszcze różne rzeczy być, to będziemy robić z, wraz z kolejnymi odcinkami, więc śledźcie koniecznie tą serię, zapiszcie sobie tą playlistę do ulubionych, playlista Minecraft Miasto sezon drugi, macie ją pewnie, jeśli wpiszecie sobie, nie wiem, znajdziecie na naszym kanale tą playlistę bez problemu. No i posłuchajcie, no jeśli chodzi o ten odcinek, to byłoby już na tyle, także dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcineczka. Pamiętajcie, wbijajcie na mojego Instagrama, pamiętajcie, wbijajcie na mój prywatny kanał, tam się również zaczną pojawiać zaraz filmiki. E, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, widzimy się już jutro, ponieważ odcinki są codziennie, jako że jutro się kończą wakacje, właściwie takie dłuższe wakacje, to odcinki wracają o piętnastej trzydzieści, więc codziennie od poniedziałku do piątku piętnasta trzydzieści, a w weekendy dziewiąta zero zero. Mam nadzieję, że będziecie live również codziennie około dwudziestej. Czy jeszcze o czymś zapomniałem? Chyba wszystko powiedziałem. Jejku, przedłużam już ten materiał bez sensu. Pa, pa, do jutra, cześć. <laughs>